No cześć, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj wprawdzie miała być premierka bajecznej kasy jak co czwartek, ale Lotto coś postanowiło pomieszać w swoim kalendarzu premier i będzie ona jutro, tak dzień przed Wigilią, no spoko. Korzystając z okazji zatem chciałbym odpakować wielką pakę, jaką otrzymałem na święta od Asi z kanału LaFable. No ona jest tak duża, że zajmuje mi praktycznie pół biurka. Asia, nie musiałaś, naprawdę, no nie wiem co tu jest, ale wydaje się to, <laughs> że jest to ogromna paka, no jest bardzo ciężka, także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Dobra moi drodzy, prawie 5 minut mi zajęło odpakowanie tej paczki, tak profesjonalnie zamknięta, więc będę po prostu z góry wyciągać i pokazywać. Mamy tutaj, zobaczcie, Ferrero Rocher, no nie wiem co mam powiedzieć, naprawdę jestem totalnie zaskoczony, także Asia, zaszalałaś niepotrzebnie, ale no jest to mega miłe, także bardzo dziękuję. Tutaj mamy takie regenerum do stóp. No ja taki piłkarz amator, także na pewno się przyda. Bardzo dziękuję. A to po intensywnym treningu też się przyda. Sól do kąpieli. Mamy jedną. Tutaj mamy drugą. Morska bryza i kwiaty. Mamy jeszcze takie fajne ciasteczka. Coś, co lubię i ja, czyli żelki. Mamy takie węże z sokiem owocowym. Mamy jeszcze taką kopertę podaruj zdrapki. W środku kolejna koperta. O, śliczna ta kartka. Ciepłe życzenia, tak? Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia życzy Asia z kanału LaFable. Asia, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. No. Co my tutaj jeszcze mamy? Zdrapki. Asia zaszalała. Mamy dwie krzyżówki XXL, także czeka nas mnóstwo drapania. Mamy numerek 15 i 12, ale tu jeszcze mamy jedną zdrapę. I jest to wielka krzyżówka z numerkiem trzecim. O, proszę bardzo. No to mamy dzisiaj uhuhu, mocny relaks, draping relaks. Ale to jeszcze nie wszystko. Mamy tutaj takie dwie kulki czekoladowe i co? No i profesjonalny drapak lotto. <laughs> Także to wygląda na wszystko. Tak jest. Karton pusty, także Asia, bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Jest mi mega miło, także ja sobie tutaj wszystko uprzątnę i zabieramy się za draping.
No i mam wydrapane te dwie krzyżówki. W pierwszej nie mam żadnego wyrazu, w drugiej mam dwa wyrazy, a w trzeciej jeden wyraz. Bonus pusty, ale jeszcze są dwie literki, także wspólnie teraz drapiemy. Literka D, także na pewno bonus będzie pusty. Zobaczmy, czy ta literka D coś tutaj pomoże. Druga krzyżówka. No nie widzę za bardzo literki D. I trzecia to mamy o deltę, mamy dryf, także jest drugi wyraz. Tu mamy jeszcze spadek, no i to jest wszystko. Dobra, i ostatnia literka to jest T. Czyli mamy Kuwejt, ale nie ma literki J. Ile by było? 70 zł. To nie dla nas, ale zobaczmy, bo może tutaj się coś wykreuje. Mamy mit. Także jest pierwszy wyraz dopiero. Internat, nie ma A. No i tu mamy jeszcze infant, ale też nie ma A. Dobra, druga krzyżówka. Natarcie wiatr. Tutaj mamy o, kolejne T. I też wszystko. No i ta trzecia, ostatnia. T, T, to mamy Fatimę, Knot, ale nie ma A znowu i brat. Tu jeszcze lato. No, także niestety ta krzyżówka z numerem 12 będzie pusta, chyba że coś pominąłem. Nie, mamy C i T kontrolne, więc to do pustych. Przed nami krzyżówka z numerkiem 15, to mamy dwa wyrazy, bonus pusty, ale tylko jedna literka brakuje. Tu mamy jeden wyraz i tu mamy dwa wyrazy, czyli najbliżej wygranej w tej krzyżówce. Literka U. Zobaczmy zatem, mamy sufler, ale nie ma R. Teraz ta druga. Tutaj chyba nie ma żadnego U do wpisania, nie. A trzecia, mamy kruk. Tu mamy kuma, ujazd, o, ale też troszkę brakuje. Więc ostatnia literka będzie decydująca. I jest to P. No to też bonus nie dla nas. Też było 70. I mamy tak, epopeja. Jest trzeci wyraz, moi drodzy. Jest wygrana. Świetnie, mamy co najmniej dyszkę. Teraz tutaj literka P. Coś to jeszcze dołożymy. Opole mamy. To jest drugi wyraz dopiero, więc tu się nic więcej nie zadzieje. A w trzecim Panicz mamy wyraz. Zapach. Tutaj już nic nie ma. Epika nie ma K. No. Jeszcze bonus. Mamy razy 1. Także 20 zł by wyglądało, że mamy wygrane. Bo tu są trzy wyrazy i w tej pierwszej też są trzy wyrazy. Zobaczmy, czy literki B będą. Nie, mamy C. Aha, no tak, 20 zł to jest C. No, także Asia, dziękuję bardzo. Będzie na pomnożenie. A jeszcze mamy wielką krzyżówkę przecież. I ona jest z numerkiem trzecim, także bierzemy się za drapanie. Jakby było jednak troszkę przydługo, to jakąś tam część przyspieszę. Więc drapiemy bez gadania, bez przedłużenia. C I. No już tutaj coś w bonusie widzę mamy. Także drapiemy dalej. C I. Tutaj mamy jeszcze. O, i wygląda na to, że to wszystko na chwilę obecną. Dobra, no to przechodzimy na zieloną. Tu mamy, tu mamy, tu jeszcze jest I i C. Kozica. Tu mamy Lif, Nil. Tu mamy Mim. No, coś się powoli dzieje. Dobra, jeszcze tutaj mamy kaczyniec, kaczyniec i tyle. Nic więcej, nic. WU. O, proszę bardzo, prawie mamy lufr. Super. Także dalej. WU. Mamy lustro. Opatrunek. Dobra, tyle. Wstępnie. Perswazja. Tutaj jeszcze gdzieś mieliśmy. O, właśnie, mamy tu, mamy tu. Membrana, także jest tutaj wyraz drugi. Mamy trzeci. O, od razu koło siebie. Tu jeszcze jest Nil, ale nie ma L. No, także niewiele brakuje. No. To jeszcze było N. I tu jeszcze. No, zaczynam gubić. <laughs> Ok, kolejne dwie. P i G.
P i G. Dobra, P i G. Opatrunek golf. Tutaj mamy jeszcze gaz i wszystko. A tu jeszcze było, o, pierwszy wyraz Nigeria. Dobrze. No i druga strona. PG. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moi drodzy, jest 6 dych. Car, Patrycja. A nie, przepraszam, przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery dopiero. <laughs> Już się ucieszyłem. Ojej, ja to jestem normalnie mistrzu. P. No, wszystko. Tak. <laughs> Ok, ostatnia literka i kończymy krzyżówkę. Mamy K, także bonusy nie dla nas. Ile to by było z ciekawości? 60 zł. Dobra, to mamy tak, tu mamy K i K. Oko. No to A, to literka O by załatwiła sprawę. No ale niestety nie mamy. To i jeszcze mamy tutaj literka K. Nakaz. Kaczeniec. Tu było jeszcze N. O, no właśnie. No to moi drodzy, mamy to car, Patrycja, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest 60 zł. No, wykrakałem to sobie. <laughs> I elegancko. No, Asia, ty to jesteś jednak mistrzyni. Dobra, wstępnie chyba nic nie przegapiłem, mam nadzieję, więc sobie zrobimy kontrolne. I mamy tutaj G oraz G, czyli wszystko się zgadza. No, elegancko. No, także Asia, ja Ci jeszcze raz z całego serducha dziękuję za tą wspaniałą przesyłkę, za zdrapki, które były świetnie wygrane, można powiedzieć. Mamy 60 zł w krzyżówce, mamy 20 w tej drugiej, czyli jest 80. No, co mistrzyni, to mistrzyni, nie ma tutaj z Tobą co konkurować. <laughs> Także wszystkim jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie Asi moc serduszek, a jutro się widzimy na premierce bajecznej kasy. Do zobaczenia. Cześć!